Zaczynajcie. Aha, to. No tak to zacząć. Chcesz zacząć?
Mogę zacząć. Bartek, wygrywacie dzisiaj dwa do zera. W pierwszej połowie ta piłka długo nie chciała wpaść do siatki L K S-u. Nie było takiego momentu zwątpienia, że gdzieś zaraz jakaś kontra pójdzie i trzeba będzie odrabiać straty.
Jak było widać, nie, bo cały czas, cały czas napieraliśmy, stwarzaliśmy tę sytuację i, i wygraliśmy, uważam, zasłużenie.
Kolejny mecz z twoją bramką. Tak, tak naprawdę duży udział też miałeś w tym, że na zero z tyłu dzisiaj zagraliście. Jak ten swój występ ocenisz?
Nie wiem, ja nie lubię oceniać swoich występów. Robiłem wszystko, co do mnie należało. Dzisiaj się udało zagrać zero z tyłu, ale to na pewno nie jest tylko moja zasługa, bo jako cały zespół naprawdę dzisiaj pracowaliśmy, zapieprzaliśmy na, na te trzy punkty.
Ważne punkty, bo dzisiaj w razie braku punktów ta czołówka mogłaby zacząć odjeżdżać, a tak cały czas tą ścisłą czołówką trzymacie kontakt.
Musimy patrzeć tylko na siebie i wygrywać mecze. Jak będziemy to robić, to będzie wszystko dobrze.
Gdzieś tam można powiedzieć, że ta bramka trochę na dwa kontakty, bo za pierwszym razem ta piłka minimalnie minęła słupek, za drugim razem już się udało. Jak, w której sytuacji było łatwiej, w której było trudniej?
Na trzy, bo jeszcze w pierwszej połowie była jedna tam. A, e, ale na pewno cieszę się, że wpadła.
Masz rację, ale już tak nie wyliczaj.
Na, wszystkie piłki bite dzisiaj przez Pepika naprawdę były bardzo dobre, bo były idealne wręcz i, i dochodziliśmy do tych sytuacji po, po jego wrzutkach i no cieszę się, że strzelamy z tego fragmentu, bo naprawdę pracujemy nad tym i, i, i mam nadzieję, że tych bramek będzie więcej.
A może pochodna tego ostatniego meczu, gdzie po stałych fragmentach polegliśmy?
No na pewno, gdzieś z tych stałych fragmentów straciliśmy bramki, ale e, tym razem to nam się udało strzelić i wygrywamy.
Podbiegłeś do Grześka Sandomierskiego, wskazałeś na niego, czy to miało jakieś głębsze znaczenie?
Bez sensu doszukiwać się. To jest bardzo dobry kolega z szatni i po prostu podbiegam do niego, bo go bardzo lubię i, i tyle.
Okej.